Hejo, pozdrawiamy Was z festiwalu Gór Literatury w Nowej Rudzie, a właściwie we Włodowicach. I jesteśmy już po całym dniu w zasadzie przygód. Zaczęło się od tego, że pojechaliśmy do Wambierzyc. Jeśli nie byliście, to pojedźcie koniecznie. Tam jest do zwiedzenia i Wielka Bazylika, która jest wielką bazyliką, ale małym kościołem w środku, i przepiękna Kalwaria udająca Jerozolimę. I w tejże Kalwarii Joanna, mój dzisiejszy operator, zauważyła rzecz szokującą, mianowicie w stacji, która jest tam na samej górze Kalwarii, czyli na ukrzyżowaniu, krzyż po prostu leżał na ziemi i Jezus odpadł z tego krucyfiksu. Joanna pobiegła do biura pielgrzymkowego i natychmiast zgłosiła tę rzecz, szokując przy okazji braciszka franciszkanina, który zrobił oczy jak pięciozłotówki i powiedział, że natychmiast się tym zajmie. No niestety nie będziemy dzisiaj tam wieczorem, żeby sprawdzić, czy natychmiast, to znaczy dziś. Potem pojechałyśmy zwiedzać zamek w Ratnie Dolnym i na 13 przyjechałyśmy do Jezu, jak to się nazywa?
Włodkowice?
Włodzice? No w każdym razie tu, gdzie wam powiedziałam na początku, na W.
Na W.
Jest to siódma edycja tego festiwalu, ale dla mnie pierwsza i dla moich koleżanek, z którymi tu przyjechałam, również pierwsza. I jesteśmy cały dzień już tutaj, to znaczy o 13 zaczęliśmy od książki po niemieckie, potem była książka Radka Raka, ta o wężowym Jakubie Szeli. Jeszcze nie czytałam, ale bardzo mnie zachęcił do tego, żeby przeczytać. Potem było pół dnia białoruskiego i właśnie czekamy na koncert Kapeli ze Wsi Warszawa. Zobaczcie, jak pięknym miejscu jest, w ogóle odbywa się ten festiwal. Zaczęłyśmy w pełnym słońcu, siedząc na leżakach, ale teraz jesteśmy jak pieski stróżujące, ponieważ nasze leżaki są super, zaraz je zobaczycie, prawie w pierwszym rzędzie, wszystko widzimy, wszystkie rozmowy słuchamy, rozmowy były z Białorusinami, z Swietłaną Aleksiejewą, mam nadzieję, że nie przekręciłam nazwiska, wzruszające pieśni białoruskie, no po prostu dzień pełen wrażeń. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam, bo festiwal trwa jeszcze chyba ponad tydzień i być może jeszcze się na coś wybierzemy. Pa!